Witam serdecznie, T V L dwadzieścia cztery, Leszek Kaczmarek. Jak w wcześniejszym poście dałem informację z ostatniej chwili, informacja i w tej sprawie będziemy dzwonić. A o co chodzi? Chodzi o to, że pacjent w dniu wczorajszym był, był, dostał skierowanie do szpitala i w dniu wczorajszym pojawił się w Kaliszu na ulicy Toruńskiej. Nie został przyjęty, bo stwierdzili, że dzisiaj dnia przyjęć nie ma. I ta sama doktorka dzisiaj, dniu dzisiejszym odmówiła y, y, pacjentowi y, leczenie, leczenie szpitalnego, pomimo tego, że ma, miał skierowanie. E, wypisała bzdury doktorka, moim zdaniem bzdury, bo, bo została przeczytana mi cała dokumentacja, którą dostała rodzina i, i w tym momencie będziemy za chwilę dzwonić e, i będziemy, zapytamy się, dlaczego pierwsze, nie został przyjęty pomimo tego, że został pacjent skierowanie od lekarza. Drugie, dlaczego podsunęli osobie niewidomej dokument do podpisania, że nie wyraża zgody e, na leczenie, chociaż jeszcze nie zaczęli leczenia. I nie, mało tego, to jeszcze nie przeczytali mu tego dokumentu. E, powinni, moim zdaniem, i wielu osób powinni e, znaleźć świadka, osobę trzecią, która poświadczy lub przeczyta dokument, który podpisuje. Skąd osoba niewidoma może wiedzieć, co podpisuje? No niech mi ktoś to wytłumaczy, bo ja tego nie rozumiem. Na jakiekolwiek umowę podpisujemy, to podpisujemy przy osobie, przy osobie najczęściej widzącej, pełnosprawnej, która, która jest, tak powiem, świadkiem i może dany dokument potwierdzić lub pisemnie, lub ustnie. Nie może być tak, że możemy dopuścić do tego, że le, le, lekarz, który powinien przyjąć, e, odmawia już na wstępnie e, pacjentowi, który, który, który naprawdę potrzebuje pomocy e, szpitalnego, mm, odmawia leczenia. Pomimo tego, tak jak mówię wcześniej, że to było skierowanie. Za chwilę, e, za chwilę zadzwonimy się, zapytamy się, mm, dlaczego, dlaczego został odrzucony, pomimo tego, że było skierowanie i dlaczego e, podsunięty dostał dokument bez przeczytania osobie niewidomej. E, proszę zadzwonić. Kręcamy numer i za chwilę będziemy rozmawiać.
My czekamy, czekamy do wybrania numeru.
Zajęty.
Hmm?
Zajęty.
A, jest numer zajęty. Eee, będziemy próbować. Jeszcze, jeszcze raz spróbujemy. Do trzech razy sztuka. Jak nie, to będziemy... I szanowni Państwo, e, mam nadzieję, że mój palec nie było widać. I szanowni Państwo, mam na, e, i, i jeżeli, jeżeli się i tak, i jeżeli się nie dodzwonimy, i tak pomimo tego, ale na głosik proszę. Katarzyna?
Dzień dobry, czy ja mogę z panią doktor było rozmowę?
Musi pani zadzwonić pod końcówkę dziewięć jeden cztery siedem. Początek numeru taki sam.
dziewięć, jeden, cztery, siedem.
Ostatnie cztery cyfry tylko, tak? A początek numeru taki sam, jak pani dzwoniła.
Mm.
Pamiętasz?
dziewięć, cztery, siedem.
dziewięć,
Kierunkowy siedem pięć siedem.
Tak, pamiętam, pamiętam, tak.
dziewięć, jeden?
cztery, siedem.
Dobra, okej.
Dzwonimy pod dany numer. Jestem trochę zdenerwowany i tak powiem, że będziemy, będziemy wniosek składać do prokuratora o, o takie właśnie zachowanie. Spokojnie. Czekamy. dziewięćdziesiąt jeden czterdzieści siedem końcówka.
Okay. siedem, cztery, siedem. dziewięćdziesiąt jeden. Jak to było?
Końcówka dziewięćdziesiąt jeden czterdzieści siedem. Ja, ja będę mówił. Daj głośnik. Dałeś głośnik? Dobra. <clears throat> Jak Państwo widzicie, na razie mi odbiera. No. Proszę Państwa, widzicie, no, chyba już doszła informacja, że próbujemy się dodzwonić. No nie ma szans, nie odbiera. Kurde. Nie ma. Nie odbierze, bo wątpię, że odbierze. Jutro spróbujemy ponownie zadzwonić, ale do dyrekcji nawet. Jak będzie trzeba, to nawet do rzecznika prasowego. I nie odpuścimy tego tematu. W międzyczasie będziemy pisać pozew. No, masz telefon. Dzisiaj, dzisiaj już nie ma szans. Albo se poszło na spacer, albo wie, że będziemy dzwonić. T V L dwadzieścia cztery. Może informacja już poszła, nie wiem. Szanowni Państwo, e, przypominam, że w dniu wczorajszym pacjent nie został przyjęty, chociaż pacjent się pojawił e, w szpitalu na Kali-, w Kaliszu na ulicy Toruńskiej e, i zasłaniając się tem, tym, że dzisiaj nie przyjmują i dzisiaj dniu, wczoraj to było, tak? I w dniu dzisiejszym pojawiła się, pojawił się pacjent z opiekunem i niestety też nie został przyjęty przez tego samego le-, tą samą lekarkę, doktorkę, co widzicie w poście, w opisie. Dzwońcie do niej, jak możecie też również i zapytajcie się, dlaczego tak zrobiła, podsunęła dokument, który, który nie powinna w ten sposób zrobić, tak? To jest też, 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 też to jest ważne. Nadal dzwonimy, nadal jest... Nie, nie odbiera. Nie ma szans dzisiaj. Widzę, że nie ma szans. Dobrze. E, Jutro, w dniu jutrzejszym spróbujemy się ponownie, szanowni Państwo, połączyć się już bezpośrednio na, na live. Nie będziemy żadnej informacji wcześniej puszczać. E, Od razu z zaskoczenia zrobimy tak, że albo z lekarzem porozmawiamy, tym, co dzwonimy teraz, albo będziemy rozmawiać z dyrekcją, albo z rzecznikiem prasowym, bo tego tem- naprawdę tematu nie odpuszczam. Nie odpuszczam. Tak jak wiele tematów, których, których, których yy, dopuściłem do tego, że zrobiłem tak, że wszystko się ładnie ułożyło i, i na przykład e, mam i właśnie tamto roku muszę pochwalić się tym, bo jakiś czas temu do mnie osoba napisała, że dzięki mojemu live'owi w ubiegłym roku w Mińsku Mazowieckim, możecie Państwo wejść na ten linka z tamtego roku, udało się zabezpieczyć się, zabezpieczyć e, tak powiem, chodnik pomiędzy ulicą a, a, a chodnikiem, nie łańcuchami, tylko um, barierkami, która osoba niewidoma miała tak praktycznie, mogła się zawiesić i wpaść pod samochód, a w tym momencie jest wszystko elegancko zrobione i dziękowała mi ta osoba. To mi się na, na przykład udało. I z tym tematem też, też mówię, nie dam, nie dam, nie dam sobie odpuścić. Pozdrawiam serdecznie. Będziemy jutro się łączyć. Do usłyszenia. I pamiętajcie, wspierajcie moją telewizję. Jak widzicie, poniżej jest, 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 jest numer konta. Nam, nawet najmniejsza drobna, tak powiem, darowizna wspomoże mnie, abym mógł częściej wyjeżdżać gdzieś, gdzieś i swoją osobą pomóc innym osobom trzecim, którzy, którzy potrzebują pomocy. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mm. Ojej, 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 ojej. Muszę wyłączyć. Gdzie to jest? <laughs>